Co najlepsze? W tym skinie?
Nie.
Że na plecach mam ćmę! Jaki słodziu! Jak zobaczyłem...
Wow, abym taką klapkę za...
Chłopie, ona jest taka wielka, ona jest chyba wielkości tej łapy, ona, ona ci chłopie do, nie wiem, do ucha leci coś, <laughs> ci wyższy mózg, coś.
Czołgiem wjadę w nią.
Całkiem ci wyższy mózg. Pomyśleć, że wydam to ile? Z pięćdziesiąt milionów. Jeden gość ma tysiąc godzin w tej grze, drugi jest prywatny, czyli pewnie ciotą. Czyli ma pewnie sto tysięcy godzin, ale, ale się boi, ale się boi opinii, nie?
Nie, pewnie jest cheaterem.
Bo zostanie zdymanek jak chłopie, jak szmata, no. Co ci mogę powiedzieć, że powie jak szmata. Wiesz, że to będzie dobry mecz, dlatego biorę Escape Cake'a.
Ale walczymy z gulem.
Czy gulem? Jakim był gul?
Kaneki Ken.
O! Anime boy, no tak, anime spell. Jak się przypomina potężny moment. siódma trzydzieści, wybiegam, wybiegam ze szkoły, ale przed tym jeszcze byłem na, na pierwszym piętrze, nie?
<laughs>
I tam było chyba pięciu typów, nie? Dwóch szło na ten, trzech szło na ten egzamin, ja mówię, kurwa, dowód zapomniałem i potem i biegłem w tą stronę sekretariatu i szybko zatrzymałem się jak w kreskówce, nie? Tak wiesz, i na jednej nodze, kurwa, jeszcze leciałem i powiedziałem, o, złe piętro!
O, cześć.
<laughs> I zbiegłem na dół.
<laughs> Cóż? Pokaż tą ćmę, kurwa.
Nie wiem.
Ale...
Słodko. Ja zawsze mieć jakąś tarantulę, nie? Albo, albo, albo pająka. No to to samo jest, ale tarantula albo węża.
<laughs>
Ale mam przyjeb...
Tak. Chyba, że tu nie wejdzie.
Ale jak zobaczyłem tą ćmę, musiałem to kupić, bo jestem takim wielkim fan ciem. One są takie słodkie. Ja.
Ja jestem słodki.
<laughs> No to jest koniec to.
<laughs> Nieprawda. Jestem słodziakiem.
<laughs>
E, to nie.
Cześć. Mnie ten perk, czekaj. Ja mam takiego fajnego perka, że, że jak patrzę na bonesy, to mi piszczy.
Wow.
Gdzie są bonesy? Tutaj gdzieś. No gdzie te kur...
Wydypię.
Czekaj. Tato, jak skan, nie?
O, tak się skupiłem na tobie, że aż nie trafiłem w kliczeka, nie?
Tam. Tu, tutaj, panie. No gówno, nie kur... małym, no. Ile to ma metrów? sto pięćdziesiąt tysięcy?
Całą mapę.
No ja jest robisz? To są bonesy! Ty pół gena zabijać, a ja bonesy robię, nie? Szykam ich bardziej. No ale coś dla talentu się... Dla talent, dla, za talent się płaci, nie?
Tak.
Ten gość jeszcze ma takie warkocze. Posiadanie warkoczy byłoby spoko, ale musi wyglądać jak mieć sześć metrów.
Tak.
Ale to wyglądało fajnie.
A, tak. I biegniemy od gena do gena, a potem od gena do sfery. Co ty sądzisz?
Wow, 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 ostre słowa.
No wiem, ja ja chodźmy szybko.
Ale że do ciebie mam potem biec.
No nie no, do Kanaka do twojego pani boja pojedziemy. Zrobimy gena obok siebie.
Fani me boja?
Tak nie... Kur... O, dobra, jednak może nie obok siebie, skoro też szmata zrobiła gena, też mi się chciało robić obok siebie. Ale ale się przestraszyliśmy się, bo nasza przyjaciółka, której nawet nie ściągnę.
Wow, wow, wow.
Zdymana. O kurwa.
Wow, wow, wow.
Okej, weź, ja pójdę ściągnąć szybko, bo ta szmata <laughs> chyba jest, się, że się goni. Szybko szmatę wylecę i bie, biegę do gena. A, on się goni z kim. Zostaw mi szmata, nie świeć mi po ryju.
Wow.
Bądź co bądź, ale nie ratuję szmaty. Tylko <laughs> ratuję szmaty, które punkty mi dadzą za darmo.
Jezu, czemu ona z nim tu do mnie przybiegła?
Ona, ona ma, nie, jak, ty jesteś, jesteś gejem, jaka jest flaga, czekaj, to jest on, to, ta Tomb Raider ma, Tomb Raider ma jakąś flagę
To super, fajnie.
L G B T, to ty jesteś dobry z geografii, nie? To jest Mauretania, mam nadzieję. Czekaj, ona ma,
Fraga Uzbekistanu.
nie wiem, jest jakiś żółty, biały chyba, fioletowy, taki mocny.
Skąd mam wiedzieć?
Nie wiem.
Paryż.
Jakby Paryż jest w sumie ładnym krajem, tylko jeśli się pomieć tych, tych, tych śpiących, osranych na ziemi i ciskających ci kit. Jak ona wbiegła w killera już?
Nie wiem. Jakby Tito Mito.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem.
Nie wiem, jak to będzie, ziom.
Nie wiem.
No kurwa, znowu się przy mnie gania, nie? Ja tu silnik próbuję zrobić kobieta, a ty mi tu killera sprowadzasz.
A, a też.
A kurwa, rzucił się na mnie. Dobra, niszczy silnik, nie rzucił się na mnie, ale teraz rzuca się na mnie.
Pora wejść, pora wejść w kamień chyba, nie? Co on robi?
Co on robi?
No, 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 nie gadaj, że on jest takim bobkiem. I one się waliły, te szmaty. Dwie.
Co to było, kurwa? O, cześć.
Zgubił cię. Dobra, spadam, dzidę daję.
O kurwa.
Nie blokujcie mnie!
Z drogi, kurwa.
Tomb Raider mi blokuje. Nie grał konkretnie. Jak on to powiedział, to by tak, tak byłem szykowane kiedyś, nie? No ja nie, czemu on tuneluje to? Run, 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 run,
A kurwa, oni mnie pedału, śmieć, śmieć.
run, run, run.
No skacz, kurwa.
Mam nadzieję, że nagrywasz to, nie?
Tak, nagrałem każdą rundę.
Run,
Run, run, run.
run, run, run.
No kurwa, nie zdążyłem skręcić.
I'm dedicating this... jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy.
Wow. Niewiele zabrakło, abym się wyszarpał, nie?
Niewiele by zabrakło, abym chłopie wyszarpał zębami.
<laughs> Okej. Skoro tak twierdzisz. Ma kapelusz. Kapelusz to jest fajny. Silnik w tym miejscu nie jest fajny i temu go nie zrobię.
Wiesz, co jest fajne?
Ty.
Ten killer. Ten killer jest, jest fajny.
Ja powiem, to nie robię tego silnika.
No dlatego, że jest k***a. Lekko O P. Umiem skakiwać tylko przez... Aby gość, który umie robić pięć salt, jest uważany za O P, nie? W moim, w moim, w moim, w moim, nie wiem, kurwa, w mojej książce, ale... No kurwa, jak taki c... może mnie dogonić pięć sekund? No nie, na przykład przez okno, on coś do mnie mówisz.
Nie wiem. Wiem, że jak ostatnio nim zagrałem jedną rundę, to jedną osobę posiąłem dwa razy, jedną uderzyłem, a pozostałych dwóch nie widziałem w ogóle.
No jakby tak, tak działa, jak jesteś słaby, no to spotykasz typów O P.
Za, a zaraz, zaraz się do mnie kolega rzuci. Nie! Dajcie mi kurwa jakąś. I zablokowałem się, wbiegłem w drzewo w ogóle, nie?
No to... Myślę, że nawet byś nie biegł, on to by ci... Pewnie dlatego, że O P. Ale... Co ma takie pingle? Co to jest? Pray, pray for promise.
A mnie podnosi Tomb Raider. Nawet nie leczy.
On się przyciągnie ten...
Gdzie ty tu kur... ty masz na tej fladze?
Nie wiem, ale mam... Którego, który mógł, gdzie musi rzucić paletę małym. Ja tak umarłem.
Nie. Dobra, ja to głosem powiedział. O, silnik. Znalazłem silnik. Prawie go zepsułem na początku. Teraz na końcu.
Ważne.
Jo, Tomb Raider do mnie przybiegła.
Gdzieś są bones. Tak?
I ty też.
Give me, give me, give me some time to think. I'm in a bathroom, give me face the mirrors on. Yeah. Wait, waiting for the to just fucking die.
I Tomb Raider uciekła.
Pójdzie.
Tak, robi to. A my jesteśmy super i naprawimy silnik do końca.
O, pójdzie do niej, więc ja muszę mortować. Iść do bramy tej prawej chyba, no bo jest bezpieczniejsze.
Tak.
Chyba, ale chyba jest blisko niej. Albo nie.
Chyba jest blisko mnie, właśnie najebał.
No okej, dobra. To wiele wyjaśnia.
No to oczywiście.
Chyba za chwilę to przyjdzie. No, walka, nieźle, tak.
Umieram. Nie umieram jednak.
Zdecyduj się. Brama jest na tyknięcie.
<laughs> Ty też? A, jest na pyknięcie.
Nie bądź.
Nie, ale niestety killer, który tyle, woli się teleportować trzydzieści razy, jest lekko... Dobra, zostawi mnie. Idę Tomb Raider.
Tak, idzie do, idzie do bramy tutaj do mnie.
O, uciekaj, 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 uciekaj.
Chyba mi się, może mi się nie udać. Albo udać się. O kur...
Jak to nie?
Zablokował wyjście, zablokował wyjście!
Naprawdę?
Tak. Nawet nie wiedziałem, że można tak zrobić. Kur...
Ale nie, nie, ale tylko wyjście nie mogę przejść?
No.
No, ucieknijmy lepiej, bo on, on, on może mieć Blood Wardena.
Jakieś kurczaki mi wyrosły przed mordą, nie?
A kiedyś to, to działało, tak też, ale jak się pojawiały te krzaki, to wciąż dało się uciec. Nie wiem jeszcze, do czego to zależało, ale nie, nie byłem zblokowany przez nie.